Witam serdecznie, dwudziestego drugiego lipca, a mamy czwartek, data znamienna, wszyscy pamiętamy, co to jest dwudziestego drugiego lipca, kojarzy się troszkę bardziej z socjalizmem niż aktualnie e, naszą gospodarką rynkową. Natomiast niestety, ponieważ w ostatnich e, miesiącach z pandemią e, w Polsce i na świecie jesteśmy zmuszeni do tego sytuacją, żeby w imieniu partii KORWiN, którą dzisiaj reprezentujemy na Podkarpaciu, Ryszard Skotniczny, wiceprezes Podkarpacia, pani Joanna Suska, szefowa Okręgu Rzeszowskiego, kolega,
Członek,
członek, członek partii z Rzeszowa. A stwierdziliśmy, że czas jest taki, żeby zająć głos i wezwać do działania organy państwa tak, aby wreszcie po kilku miesiącach pandemii unormować sytuację. Dzisiaj wszyscy wiemy, że pandemia nas zaskoczyła i tak polski rząd, jak i, jak i wszystkie rządy na świecie, i prawo, przepisy tworzone były na kolanie. Niestety zbyt wiele rzeczy okazuje się mało konstytucyjnych, a zeszliśmy do poziomu takiego, iż główny inspektor sanitarny wytycznymi, czyli aktami prawnymi najniższego rządu de facto rządzi w państwie. Już tu nie mówimy o tym, że mamy raz maseczki zdejmować, idąc do lasu raz zakładać. Nie mówimy też o tym, że aktualnie były przez kilka miesięcy publikowane wytyczne na stronie Ministerstwa Rozwoju, gdzie nawet nie było daty danych wytycznych, gdzie zmieniały się z dnia na dzień bez nowej wersji i właściwie można się było obudzić dzisiaj rano, nie znając, jakie dzisiaj obowiązują przepisy. Po to, aby to wszystko zostało wreszcie unormowane, chcemy wezwać pana prezydenta do tego, aby wniósł inicjatywę ustawodawczą, tak aby unormować te przepisy i na nowo je uregulować. Dlaczego do pana prezydenta? No ponieważ rząd do dzisiaj nic z tym nie zrobił, a miał ku temu czas. Wszyscy wiemy, że od wielu miesięcy polski rząd, rządy europejskie, światowe straszą nas tym, iż jesienią, nie wiadomo kiedy, druga fala pandemii może powrócić. Jeśli tak, no to musimy do tego się przygotować. Nie może być tak, że przedsiębiorcy dowiadują się w czwartek rano, wieczorem lub piątek rano, że pracownicy nie przyjdą do pracy, bo została po raz kolejny raz przedłużona opieka nad dziećmi i de facto nie będzie miał kto pracować. Nie może być tak, że nie wiemy, co nas czeka przy odpowiedniej ilości zachorowań, niestety przypadków śmiertelnych lub ilości osób, które są leczone. To wszystko da się zaplanować i państwo polskie musi przedstawić Polakom, ale też przedsiębiorcom plan działania, tak aby nie były to działania doraźne, czasem niestety obliczone na działalność polityczną, a niekoniecznie rozsądną. Dlatego dzisiaj Wzywałem pana prezydenta, żeby taką inicjatywę ustawodawczą podjął i unormował e, przepisy od nowa, tak aby te wadliwe dzisiaj przestały obowiązywać i abyśmy wiedzieli, czy mamy rzeczywiście chodzić w maseczkach, czy nie. Dzisiaj sytuacja jest taka, że e, służby sanitarne ścigają klientów w sklepach albo ekspedientów za brak masek, a z drugiej strony ekspedient nie ma właściwie mocy sprawczej, żeby wymuszać na klientach w sklepie noszenie masek, kiedy większość z nich ich nie nosi. No ale jeżeli pan premier powiedział, że maski są niekonieczne, no to następnego dnia trudno wymagać, żeby wszyscy je nosili. Tutaj mamy po prostu pewną sprzeczność i to musi się zmienić. Kolejnym elementem, który, który jest myślę, że bardzo ważny, jest to, żeby e, kolejne programy ratujące gospodarkę były elementami tarczy, ale realnymi, a nie tylko powodowały zadłużanie się przedsiębiorstw. Kiedyś te pieniądze trzeba będzie zwrócić. Już dzisiaj banki e, mówią, że przygotowują się do pożyczek dla przedsiębiorców, którzy nie będą w stanie spłacić w przyszłym roku pomocy z tarczy. Czyli tak naprawdę wieszamy kamień u szyi wszystkim przedsiębiorcom. Ja na to tyle.
Dzień dobry, Joanna Suska, prezes Okręgu Rzeszowskiego Partii KORWiN. Ja powiem o swojej roli w tym wszystkim jako osoby prywatnej. Jestem mamą trójki małych dzieci. Pracuję na pełen etat. Mój mąż także pracuje na pełen etat. Co się stało pewnego dnia, zdaje się w środę, kiedy przyszłam do pracy? Okazało się, że następnego dnia będą nieczynne przedszkola. Zabawy. Super, fajnie, prawda? No cóż, można oddać dzieci do babci, tak można? No nie wiem, czy można. Ja nie mogłam, bo moje, na, nasi rodzice mieszkają trzysta pięćdziesiąt kilometrów od Rzeszowa, więc nie było takiej możliwości. Co się stało, kiedy ja zostałam w domu e, z tymi dziećmi i musiałam im na szybko kombinować tak naprawdę e, drogą opiekę dla niani. Co się stało? E, drogą opiekę niani. Co się stało? Ja nie byłam w pracy. I fantastycznie rząd zapewnił nam e, świadczenia socjalne e, na opiekę nad dziećmi. Ale my, kobiety, nie byłyśmy w pracy. Rozmawiałam z ogromną ilością kobiet, niekoniecznie sympatyzujących e, z, z naszymi strukturami, po prostu z losowymi, z losowym przekrojem kobiet. One były załamane wręcz tą sytuacją, że wręcz muszą zostać kolejny tydzień, kolejne dwa tygodnie w domu z dziećmi. Nie dlatego, że nie lubimy się opiekować swoimi dziećmi, tylko dlatego, że po pierwsze to osiemdziesiąt procent to nie jest sto procent, <laughs> a Polacy nie mają tak wysokich pensji, żeby to osiemdziesiąt procent wystarczyło. Po drugie, To jest płacone z naszych podatków. Coraz więcej osób na szczęście ma świadomość, że to nie jest żadna dań, ża-, ża-, żadna pomoc tak naprawdę od państwa, od dobrodusznego państwa, które nie wiem skąd bierze pieniądze, wykopuje je spod ziemi. Nie. To są pieniądze płacone przed, prze-, przez przedsiębiorców głównie, przez, y, y, przez, y, w podatkach, przez konsumentów. Y, więc co trzeba zrobić, żeby zapewnić kobietom jeszcze szerszą pomoc? Trzeba, co się dzieje ostatnio? Podnoszone są kolejne podatki. To jest, y, to jest po prostu paranoja. Y, idziemy do sklepu, wydajemy nie sto złotych, tylko sto pięćdziesiąt, nie trzysta, tylko czterysta pięćdziesiąt złotych obecnie w porównaniu do y, okresu poprzedzającego, powiedzmy, pandemię. To nie jest efekt y, jakiś naturalny, naturalnego, y, naturalny, naturalnego, naturalnego wzrostu cen. To jest efekt działań rządu. Niech rząd nam przestanie mydlić oczy, że robi dla nas coś dobrego. Rząd wpędza Polskę i polskie rodziny w kryzys, w głęboki kryzys. Bardzo wielu ludzi straciło pracę. Ja się nie dziwię. Przedsiębiorcy nie wiedzieli, co ich czeka jutro, pojutrze, za miesiąc. Przedsiębiorcy nie wiedzą, co ich czeka na jesień. Jak można ym, przedłużać tak naprawdę ogromne koszty pracownicze, nie wiedząc, czy da się radę wydolić na przykład z produkcją, z, z utrzymaniem przedsiębiorstw. A przypominam, to są te osoby, które płacą podatki na te wszystkie zasiłki. Kolejna rzecz. Obecnie podobno dzieci mogą chodzić do przedszkoli, prawda? Do żłobków. Tak, tak mogą. Natomiast <laughs> jak wygląda taka, taki pobyt w przedszkolu, w żłobku? Odbiory z przedszkoli są możliwe tylko w określonych godzinach. Nie mogą pojawiać się nauczyciele z zewnątrz, czyli wszystkie zajęcia dodatkowe, które na przykład moje dzieci miały w przedszkolu, są zawieszone. Dodatkowo obowiązuje pewien reżim sanitarny. Czy on jest potrzebny, czy nie? To jest duże pytanie, na które nie, nie, nie będę tutaj odpowiadać, ponieważ no, nie mam kompetencji, powiedzmy. Natomiast y, dzieci są w warunkach takich, że w przedszkolu nie ma zabawek, dlatego że nie wszystkie da się sterylizować lub po prostu, y, zwłaszcza w, w, w placówkach publicznych, y, pracownicy nie czują się zobowiązani do tego, żeby te zabawki cały czas sterylizować. Y, to nie jest normalna rzeczywistość. Co więcej, tak jak powiedziałam, tak jak powiedział pan Ryszard, nie wiemy, co nas tydzień, Czeka we wrześniu, w październiku. Zamkną się szkoły i my rodzice przyjmiemy rolę nauczycieli. Tak dużo było mówione o tym nauczaniu zdalnym. Czy są tu osoby, które wierzą w to, że to nauczanie zdalne zdało, to nauczanie zdalne zdało egzamin?
Nie, niestety. Nie, nie jestem y, matką i niestety to się nie sprawdziło.
Proszę, proszę nie przeszkadzać.
To się nie sprawdziło, absolutnie.
Konferencja prasowa.
Nie, rodzice chcą dać jak najwięcej dla swoich dzieci, natomiast nie, to nie są nauczyciele, pamiętajmy o tym. Natomiast cały ciężar edukacji spadł na nich, na tych rodziców, którzy również mają pracę
I dzieci robią co chcą.
i obowiązki domowe.
Po prostu dzieci robią co chcą. Nic nie są w stanie się nauczyć w takich warunkach,
I to z mojej
Ale, ale
jeżeli...
strony konferencja prasowa.
proszę pani, to jest konferencja prasowa, nie wiec.
Za chwilkę
Tak?
Dobrze,
Za, za
możemy rozmawiać.
ale ja
chwilkę.
I dla, nie.
rozumiem, ale jak ja słyszę, że ktoś mówi nieprawdę, no to wiem, ja jestem rodzicem i ja widziałam, jak te lekcje wyglądały po prostu.
Ale
To jest wszystko z mojej strony. Jeszcze tak.
to znaczy jest pytanie, co pani proponuje, co państwo proponujecie? Znieść wszelkie ograniczenia?
Najważniejsza, nie, najważniejsza rzecz, której zabrakło, to jest, zobaczcie, jak to wyglądało. Dzisiaj dowiadujemy się, że jutro, ale ja powiem, ja powiem, że jutro zamknięte są przedszkola i żłobki.
Nie, pytanie jest, co proponujecie? Bo to...
Za tydzień dowiadujemy się, że mamy chodzić w maskach po, po ulicy. Kolejny raz się dowiadujemy, że w sklepie może być pięć osób, dziesięć, w kościele siedem, nie wiem. To były rzeczy robione z dnia na dzień bez żadnej podstawy. Prawo powinno być w razie kryzysu skonstruowane wcześniej i powinno mówić na przykład, jeśli jakaś y, epidemia, tak, jakieś zagrożenie jest y, y, zdrowotne dla mieszkańców i ilość śmierci na milion mieszkańców przekroczy tyle a tyle, to będzie konieczne zamknięcie szkół. Albo jeśli, bardzo proszę,
Proszę panią, nie, nikt nie myślał, że sytuacja się tak daleko rozwinie, że nas przerośnie, że przerośnie nasze rodziny, że przerośnie całe społeczeństwo.
Szanowna Pani, ale generalnie jesteśmy już w tym miejscu, że nasze państwo musi zaplanować, co ma się stać dalej. O ile można było, o ile
tak,
Oczywiście, że tak.
można było to zrozumieć
można, można
Tak,
na
było zrobić
tak,
etapie
nawet piętnaście
oczywiście.
początkowym, to dzisiaj to już
lat temu.
Tak.
jest nieakceptowalne.
To, to,
Przepraszam,
Przepraszam panią.
przepraszam, kamera tam jest, tak.
czy może pani nie wchodzić w kadr?
Dziękuję.
Nawet piętnaście lat temu można było, to, to, to nie, nie wymaga sytuacja, sytuacja kryzysowa, to nie jest moment na planowanie takich rzeczy. Można zaplanować, że można to wszystko wcześniej policzyć, z, y, przeanalizować, jaka ilość śmierci, jaka ilość zachorowań w jednostce czasu, na, czy w przeliczeniu na powierzchnię y, y, terenu, czy w przeliczeniu na ilość mieszkańców, powoduje pewne działania, że zamykamy, że trzeba chodzić w maskach, że, że są podjęte takie czy inne środki ostrożności, że nie wychodzimy z domu, wychodzimy z domu. To wszystko można Twarde ramy objąć i gdy zbliżamy się do jakiegoś współczynnika, to wiemy, że za chwilę to nastąpi i przedsiębiorcy mogą się przygotować, że mamy takie prawo i za chwilę będziemy musieli poradzić sobie bez pracowników, więc co zrobić? Że mamy takie prawo, że za chwilę zamkną nam szkoły, więc rodzice mają więcej czasu na przygotowanie się do tego. I wiemy, kiedy, przy jakich współczynnikach szkoły zostaną otwarte. Obecnie to było widzimisię rządu i śmiem twierdzić, że powodowane y, wybo- y, zbliżającymi się wyborami i dobrym, y, y, i dobrem rządu, a nie dobrem Polaków.
Dzisiaj nawet,
I to jest paranoja.
dzisiaj nawet nie wiemy do końca, kto doradzał panu ministrowi, ministrowi Szumowskiemu, do tego się nie przyznał, więc nawet nie wiemy, kto za nas decyduje. Nie ma jednoznacznych norm, regulacji, wytycznych, takich, które wiemy wcześniej. To nie chodzi, to chodzi o to, żeby państwo ma działać tak, aby obywatel mógł się przygotować. Żeby wiedział, że w danej sytuacji nastąpi dane działanie. Nie możemy sobie pozwolić na to, że przez kilka miesięcy z rzędu i nie wiadomo jeszcze w przyszłości będziemy zaskakiwani, być może słusznymi, my tego nie negujemy, ale dającymi się do zaplanowania i przewidzenia decyzjami, które powinny być opracowane dużo, dużo wcześniej. Po to mamy państwo, po to mamy rząd, po to mamy służby.
Tak, tak, proszę pana, ale ja chciałam coś powiedzieć, zgadza się, ale nie byliśmy w stanie, nie byliśmy w stanie przewidzieć,
Proszę nie wchodzić w kamerę. Proszę nie, ale już jesteśmy.
Przepraszam, bo to jest konferencja prasowa, mamy nagranie tutaj, proszę.
nie byliśmy w stanie przewidzieć,
Ale ja, proszę, proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo, nazywam się Przemysław Popielarz. Jestem studentem, więc zetknąłem się, można tak powiedzieć, dosłownie z całą sytuacją na uczelniach, którą spowodowała pandemia. Kiedy zostały zamknięte uczelnie, wszystko musiało przenieść się natychmiast do internetu, na nauczanie zdalne. Problem zaczął się robić wtedy, kiedy trzeba było zrobić to natychmiast, w jednej chwili. Potrzeba było zrobić nowe systemy. Potrzebne były nowe technologie i nowe struktury, które nie sprawdziły się, ze względu, że nie miał ich kto przetestować, nie miał ich kto sprawdzić i nie miał ich kto dobrze zaprojektować.
które się nie sprawdziły zupełnie. Nie.
Problemem był pośpiech, który został natychmiast wprowadzony przez rząd, który, tak jak było tutaj mówione,
Właśnie, gdzie to będzie? Ja nie jestem ciocia Bogu.
bardziej kierował się dobrem rządu, aniżeli Polaków, czy ogólnie całego kraju.
A proszę mi powiedzieć, ten pan jest.
Hmm. Kolejną sytuacją jest absurd, jak było mówione tutaj na naszej konferencji prasowej, że nie wiemy, jakie kryteria będą decydować podczas ogłaszania zamykania na przykład szkół czy uczelni.
Ale pan jest dziennikarzem?
Nie wiemy, kiedy to się zdarzy i czy się zdarzy.
Ale ja też nie jestem za PiS-em.
Studenci nie mieszkający w Rzeszowie będą musieli wynająć mieszkania. Te mieszkania zazwyczaj najczęściej są wynajmowane na podstawie
Dobrze, ale proszę mi tylko powiedzieć.
Umowy wynajmu na jeden rok, czyli na czas określony. Tej umowy nie można od tak zerwać. Trzeba ją całkowicie wypełnić. Teraz studenci zaczynają się zastanawiać, wynajmować czy nie wynajmować. Jeżeli rząd podczas mm, kolejnej fali koronawirusa na jesieni wprowadzi całkowity lockdown, ci ludzie będą stratni. A jak wiadomo, dla studentów nie jest to łatwe zobowiązanie finansowe. Dziękuję.
Proszę Państwa, generalnie nasza konferencja prasowa dzisiaj zwana jest głównie po to, że chcemy wezwać pana prezydenta, żeby zaczął podjąć działania takie, które albo unormują przepisy, wprowadzą nowe rozwiązania, które nam jednoznacznie powiedzą, jak mają Polacy żyć, jak ma rząd rządzić i czego możemy się spodziewać, lub, jeżeli pan prezydent nie będzie miał siły ku temu, powinien zgłosić obowiązujące przepisy do Trybunału Konstytucyjnego, tak aby prawnicy się wypowiedzieli. Nie może być tak, że jesteśmy zaskakiwani rzeczami, które być może są słuszne, ale nie pozwolą nam się do tego przygotować. Dziękujemy ślicznie. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę.
Kiedy chcecie, żeby rząd wprowadzał takie przepisy, żebyśmy przygotowali?
W praktyce, jeżeli straszy nas się jesienią od kilku miesięcy, wydaje nam się, że do końca sierpnia te przepisy muszą być uchwalone i powinny być publicznie wszystkim przekazane, ponieważ mamy początek roku szkolnego, mamy przedszkola, mamy pracę, kończą się wakacje, będzie jesień, będzie pogoda, która będzie sprzyjała potencjalnie bardziej tego typu zakażeniom, więc myślę, że został nam miesiąc na to, żeby realnie przygotować Polskę do tego, jak mamy żyć w tej pandemii w ramach przepisów takich, które będą konstytucyjne i dla każdego Polaka zrozumiałe.
Tak, ja mam pytanie. Jakie są inne alternatywy nauczania dzieci, oczywiście nie przez internet, mając pod uwagę, że w tej chwili jest ta pandemia, która paraliżuje wszystkich, i młodych, i starych.
Panią, nie jestem ministrem, ministrem edukacji, więc nie powiem pani, jak najlepiej to zrobić. Natomiast na pewno zamykanie dzieci w domach, gdzie nie mają kontaktu z innymi dziećmi, gdzie nie ma socjalizacji, gdzie nie ma wychowania, gdzie tak naprawdę są poza kontrolą, bo bardzo często rodzic nie jest w stanie pilnować ich przez osiem godzin, czy tam sześć godzin przez cały tydzień, co dziecko robi, gdzie nauka de facto dziecka nie, nie podlega kontroli, bo e, nawet kilkugodzinne sesje nauczania przez internet to jednak nie jest to samo, co, co, co w klasie.
Tak, do, tak, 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 tak. No bo rodzice pracują przecież, oczywiście. Tak, tak, tak,
W praktyce na dłuższą metę są nieakceptowalne. Oczywiście, jeżeli bylibyśmy społeczeństwem w Australii lub na Skandynawii, gdzie jest to już wyuczone, gdzie potencjalnie społeczeństwo wie, jak się zachować, tak, ale to przyjmujmy normy takie, które są już wyćwiczone.
tak.
Zdecydujmy się, albo idziemy w nauczanie zdalne, weźmy przykład z Australii i Skandynawii, albo modyfikujmy nasze nauczania. Natomiast nie może być tak, że do dzisiaj nie wiemy, jak będzie naprawdę.
No właśnie.
To jeszcze ja mam pytanie a propos tych pomysłów, bo państwo, że tak powiem, ogólnikowo mówili na temat tego, że wzywają prezydenta do unormowania tego systemu prawnego, krytykowaliście również państwo te przepisy, które są teraz.
Dziękuję bardzo.
Czy mają państwo jakieś pomysły na to, jak usprawnić to wszystko, żeby i przedsiębiorcom, i tym matkom z dziećmi, które pozostały teraz w domu, i całemu społeczeństwu jakoś w czasie pandemii żyło się lepiej?
Naj, najważniejsze jest to, aby były jednoznaczne przepisy mówiące, co kiedy ma się wydarzyć i z jakim wyprzedzeniem otrzymamy informację. To pozwoli się przygotować tak matkom, ojcom, pracownikom w pracy, jak i pracodawcom. To pozwoli przygotować się na dowolne warianty. Student musi wiedzieć, czy ma płacić czesne, czy nie. On musi wiedzieć już dzisiaj, czy będzie uczył się zdalnie od października, czy będzie uczył się stacjonarnie. To są rzeczy, które da się zaplanować. Jeżeli nie jesteśmy, jeżeli nie jesteśmy pewni, to musimy przewidzieć wersję gorszą albo najbardziej, najbardziej przewidywalną.
A przynajmniej dopytam.
Więc państwo musi zdecydować się, w którą stronę będziemy szli.
Przede wszystkim potrzebne są kryteria.
Dzisiaj, po, po tylu miesiącach de facto pandemii na świecie, kiedy wiadomo, że powraca już pandemia w Ameryce czy, czy w Chinach, wiemy, czym to grozi i co będzie się działo. Więc po to płacimy naszemu rządowi, naszym władzom, urzędnikom, że powinni przygotować odpowiednie procedury. Jak, jeżeli wiemy, że mamy dziesięć tysięcy respiratorów w Polsce, przynajmniej tyle mamy mieć, to wiemy, na co nas stać. Oczywiście pan minister Szumowski już na samym początku powiedział, że celem nie jest wygrana z pandemią, tylko spowolnienie jej tak, aby wystarczyło służb medycznych. No to musimy działać tak, żeby wystarczyło. Od tego jest Ministerstwo Zdrowia, od tego jest rząd, ale na pewno nie jest od tego główny inspektor sanitarny, który swoimi decyzjami de facto reguluje nasze życie i mówi, czy dzisiaj mam być w masce, czy nie, a równocześnie inni politycy wychodzą, wychodzą, mówią, że maska jest niepotrzebna. W praktyce społeczeństwo już samo nie wie, jak ma się zachować. Musi być jednoznaczne, ale też konsekwentne. Jeżeli mówimy, że chodzimy w maskach, to wszyscy muszą w maskach chodzić. Jeżeli mówimy, że zdejmujemy, to wszyscy muszą zdjąć po to, żeby nie było sytuacji, które są e, społecznie nieakceptowalne. Presja społeczna w jedną czy drugą stronę nie jest dobra. Mamy prawo żyć w normalnym prawie, prawnym państwie, które jest dobrze zarządzane.
Ja mam pytanie, czy Państwo chcą to w jakiś sformalizowany sposób skierować do Pana Prezydenta, bo rozumiem, że sama konferencja w Rzeszowie to za mało, żeby Pan Prezydent zareagował.
Dziękuję ślicznie. Tak, wyślemy, wyślemy, wyślemy to, ten dokument poprzez naszych posłów z Konfederacji do pana prezydenta.
Dziękujemy bardzo.